Państwo rezunów islamskich, czyli ISIS, jest takim golemem, który ma różnych twórców. I myślę, że on owszem jest przydatny Rosji, dlatego że jest takim rezerwuarem czy taką pompą, odkurzaczem, który zasysa całą ekstremę muzułmańską z Rosji. I myślę, że Rosjanie w tej chwili, ich bezpieka bardzo ułatwia tym wszystkim chętnym właśnie z państwa rosyjskiego wyjazd na Bliski Wschód. Bo przecież Rosja ma poważny problem. Moskwa jest największym państwem, największym miastem muzułmańskim na świecie. Moskwa. Mieszka tam ogromna liczba muzułmanów. No ale myślę, że prawa autorskie do ISIS należą się też towarzyszom amerykańskim i służbom państwa położonego w Palestynie. Myślę, że ISIS z jednej strony powstało w pewnej próżni, która wytworzyła się po tym, jak Amerykanie zabrali się za zaprowadzanie demokracji na Bliskim Wschodzie, no ale, ale z drugiej strony właśnie ISIS jest przydatne do tego, żeby, żeby z nim walczyć. Jest przydatne do tego, żeby z nim walczyć. Potrzebny jest taki dobry, czytelny przeciwnik i, i jest przydatne zarówno Amerykanom, którzy muszą mieć dla swoich obywateli jakiś taki jasny komunikat, prawda? Kto jest winien temu, że tam nasi chłopcy giną i, i że, i że no właśnie w domu są różne bolączki i niedoróbki, błędy i wypaczenia kapitalizmu są w Ameryce, prawda? No jakby nie było ISIS, to by się tak bliżej może rozejrzeli i może by powiesili kogoś, kto tam mu zniknęło te piętnaście bilionów, prawda? Może by po prostu zaczęli wieszać na latarniach tych bankierów, którzy jakoś tak zrobili, że chałupa, za którą się już dwa razy zdążyło zapłacić, ciągle teraz jest warta połowę tego, co, co kiedyś i już nikomu nie można jej sprzedać, prawda? No więc ISIS jest jak znalazł w takiej sytuacji. I dla Moskali ISIS jest jak znalazł. Moskale wjechali teraz do, do Syrii i będą grali rolę zbawcy ludzkości. Będą, będą, co Amerykanie podali im na tacy, będą właśnie się przedstawiali w tym duchu stalinowsko-putinowskim, że no Rosja tam może są jakieś też i plusy ujemne, ale pokonaliśmy Hitlera, prawda? No to teraz będą pokonywać ISIS. Ja obawiam się, że operacja syryjska jest licencjonowana z obu stron i myślę, że, że właśnie obecność rosyjska w Syrii nie nastąpiła bez przyzwolenia amerykańskiego. I my, to jest powód moich niepokojów wobec polityki warszawskiej, która wszystko stawia i wszystko wiąże z Amerykanami. Polska racja stanu została związana z Amerykanami. Otóż to jest bardzo, moim zdaniem, nietrwała, krótkoterminowa inwestycja. Moim zdaniem właśnie na Bliskim Wschodzie oni już się dogadali, tylko nie mogą tego jeszcze przez rok oficjalnie zadeklarować, no bo do wyborów, bo pamiętacie, jak, jak sfilmowali Niedźwiedziewa i Obamę, jak Obama mówił tam mu na uszko, to teraz to mi troszkę odpuść, bo ja mam wybory, a potem ja tobie. I tak to właśnie jest. I ISIS jest tutaj bardzo przydatne. Sądzę notabene, że operacja Uchodźcy jest również licencjonowana z obu stron i że jest ta bomba demograficzna zrzucona na Europę jest zgodnie, zgodnie nakręcona przez Moskali i przez Amerykanów. I tylko nasi najlepsi patrioci cały czas, nie wiedzieć dlaczego, nie pojmuję, zdają się wierzyć w to, że, że Amerykanie spełnią to wszystko, co tam im naobiecywali ci, ci sekretarze ambasady amerykańskiej przy pięknej w Warszawie, których się podobno w ostatnim roku namnożyło. Podobno kilku nowych przysłali.